Powiedzieć, że mamy dobrą wiadomość, że po naszej części oficjalnej, która odbywa się tutaj w Sejmie, będziemy mieli część nieoficjalną, na której będziemy mogli już wszystkie rzeczy w luźniejszej atmosferze przegadać, więc korzystając z tego, że jesteśmy już w tej chwili zebrani, chciałbym przejść do porządku dziennego. Szanowni Państwo, teraz zapraszam do wystąpień kolejne osoby z liderów naszej koalicji. Bardzo bym prosił o to, żeby starać się, zwłaszcza nowo wchodzące osoby, żeby starały się zminimalizować związane z tym zamieszanie. Bardzo serdecznie zapraszam Janusza Palikota do zabrania głosu.
Witam serdecznie. Wyobraźmy sobie na chwilę, czy słychać już, czy nie? Teraz. Czy teraz? Tak? O, dobrze. Dzień dobry raz jeszcze. Wyobraźmy sobie rok 2015. Zakończyły się wybory do Parlamentu Krajowego i przemawia premier Donald Tusk, wygłaszając 15. swoje expose, bo jeszcze do końca tej kadencji wygłosi, zdaje się, że właśnie 10 brakujących do tej liczby 15. I mówi o tym, jak świetnie, wspaniale jest żyć na Zielonej Wyspie, na naszej Zielonej Wyspie, gdyż po raz 15 udało się ochronić tą Zieloną Wyspę przed